Mnie dobrze słychać, czy nie, bo nie wiem, jaki tam podgłośnik jest w tym laptopie. Ogólnie to jestem zmęczona bardzo, no ale po co mi spać, skoro można siedzieć na Facebooku i nagrywać ten filmik na nasz piękny kanał na YouTubie Ogarnij Twarz. No to, jak nie zauważyliście, beka, ciul z tego wszystkiego. No ale oczywiście nie musicie tego brać wszystkiego poważnie i hejtować byście bardzo chcieli. Lecz oczywiście nie zhejtujecie, bo trzeba mieć kanał na YouTube, anonimowo się nie da. Masę pytań na Prospringu, po co ci to? Chcesz zrobić siebie gwiazdkę? Udajesz taką, a nie inną. Naprawdę mnie to nie obchodzi, te wasze pytania i to jest zbędne. Więc sobie darujcie, nie wiem, wpiszcie sobie na kartce, trzymajcie to, że mam ją zhejtować, ją hejtuję, no to sobie hejtujcie w swoich myślach, ja tego tak za bardzo nie chcę, bo wiem, kto mnie nie lubi i tyle. Ogólnie to miało być o czymś, ale nie mam pomysłu o czym mówić, nie? Ogólnie to dwa piękne z maliną, trochę smutku, trochę śmiechu, jak to zwykle u nas. Potem w Łukowie, bardzo fajnie. No i czas wrócić do tygodnia do 17 w szkole, bo próby, bal, no i ogólnie gitara. Będzie <laughs> dużo bardzo filmików ze szkoły ogólnie. Tak użyłam tego słowa, więc czekaj. Będzie tu bardzo dużo filmików, jakoś sądzę, że codziennie powinny być, w sumie nie mam nic takiego ciekawego do roboty, nie było to nawystawione praktycznie, w sumie nowy semestr, ale tym. No to tyle, siema.